Cześć, witajcie na kanale Pro Spinning. Dzisiaj wyprawa.
Nietypowa.
Tak jest.
Lecimy z łódeczką na nockę. Planujemy połowić do samego wieczora na spinning, a w nocy zapolować na coś większego. Także sami jesteśmy ciekawi, jak to wyjdzie, bo na łódce jeszcze nie byliśmy w nocy. Co mówisz, szwagier, jak będzie?
Będzie dobrze, jak zawsze. Coś połowimy. Oczywiście co, no. Grillek, piwko, dobre nastroje, dobra pogoda.
Tak.
I tyle.
Taka wakacyjna, letnia wyprawa.
Tak jest.
Są podobno węgorze, także będziemy polować na węgorza.
A może i sum.
Może coś większego.
W każdym razie, no, jest to dla nas pierwsza taka wyprawa. Nocna ze spaniem na łodzi.
Na łodzi.
Także coś nowego.
Pozdrawiamy Bartka. <laughs> Bo sam jest ciekawy, jak to wszystko wyjdzie.
Tak jest. Ale miał przeczucie, że dzisiaj połowimy.
No. <laughs>
Także mówi, że w kościach go, tak.
O.
Coś w kościach go. Ja osobiście też czuję, że dzisiaj coś złowimy fajnego, także przyjemnego oglądania i tyle.
Dziękuję
I dziękujemy, żeby nie zapeszyć.
No, dzięki, dzięki. Tak.
<laughs> Liczy się zabawa, nie? Przyjemność. Relaks na powietrzu. A jak coś się trafi, to tylko miły dodatek.
No dobra, podpisujemy.
Grosika i jeszcze tego. No to sama.
No to saluto.
Saluto, drodzy widzowie.
Zaczynamy, proszę Państwa.
Wypływamy w rejs. Parostatkiem, kurwa. Piękna woda. Ładny, kurwa.
Kurwa, źle, no ale bierzemy.
No.
Klej?
Nie, za szeroka jakaś kurwa gapiorka, czy chuj, krąp kurwa mały.
Płoteczka chyba to jest mała. Chuj wie.
Jakiś kurwa. Cisza w chuj. O. To jest fotka, o. A tam gdzie ta drobnica?
No. Ło kurwa. Tam trzeba płynąć. Chuj.
No to lecimy.
Tam też jest jeszcze w miarę płytko.
Trochę obcinka, bo jest i chuj. No.
Co ty gadasz?
Ta, a było takie szczupaczek musiał jednąć.
Aj, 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 aj.
No, ta. Ale to takie kurwa musiał gdzieś bokiem uderzyć, bo kurwa, no. Było tutaj. I mówię branie, mówię, może oko, nie? Ale patrzę za ludzi, chuj. A mocno pływałem.
A kurwa mać.
No.
Wypiął się, no.
Jest?
No ładnie zapadły, ale kurwa, trzymałem w opadzie i trzymałem.
No.
No wypuszczam.
Ajaj.
Nie, jest. Ale mały, musi być, bo kurwa leżą.
No. Wycyckałeś go.
No. Kurwa, tak głęboko. No, ładnie wychodziło. Jest mały.
No. No.
Kurwa.
Zgrabny, tak jakby kurwa.
Ten oko.
No.
Weźmiemy go, nie?
No.
Do sadyka go wrzucę na razie.
Na razie tak.
No.
Zdrowy, kurwa.
Haha, jest w końcu upragniony. To nie mały okonek. Będziemy musieli w śpiworach, kurwa.
Tą łódką, kurwa, z kieszeni.
Jednej, drugiej, nie?
No, no. Ja to wiesz, to
Tu?
O.
Dobrze? Dobrze?
O.
Jeszcze.
A będzie.
No dobrze, kurwa. Słuchajcie, rozpalamy ognisko. Znaczy ognisko, grilla, przepraszam. Tam mamy łódź. Światełka się palą. Będziemy rzucać w nocy. Słuchajcie, wyłączamy kamerę sportową, bo już prawie nic na niej nie widać. Jak widzicie, mam w cholerę Majdanu, ale jest wszystko pięknie, ładnie się świeci, światełka, grillek się pali. Jest pięknie, oby ryby brały. Nie, szwagiero?
No, jest ogień.
Pokaż mi.
Pięknie.
Tam zobaczcie, pali się ognisko. Pięknie.
Takiej nocki jeszcze nie było. Na łódce.
Słuchajcie, świetliki. Ping-pongi ze świetlikami. Wędziska. Jedna. Druga. Tu mamy kolory tęczy normalnie. Świata jak fuj. Nie wiem, czy nie odłączyć tego akumulatora, kurwa. Tam jeden Pikachu. Tam spławiczek daleko.
No.
Tutaj jeden, nie widzicie. Na świetle. O, jest. I to drugi. Pikachu. Nie biorę. No i cześć, słuchajcie. Wstaliśmy, jest trochę już kurwa późna, piąta.
<laughs> Pospaliśmy trochę. Kurwa.
Nic nie brało. Ani uderzenia. Więc generalnie wstajemy szybko i ruszamy dalej na konie. Trochę było wilgotno, trochę zmarzliśmy, ale żyjemy, nie ma co się poddawać. Jak Majdanik wygląda?
Wszystko jest zorganizowane elegancko. Dobrze się spało. Niebo przepiękne, gwieździste.
<laughs> Tak jest.
Ale brań zero.
Także łowimy dalej i zobaczymy, co będzie. Mało jest. Zdręga i chuj, płodzi. Płodzi chuj na spinning.
Ładna. Zręga to jest.
Zdręga, no.
To widzisz? Konkretna. Ja normalnie za
Słuchajcie, piękna płoć. Do wody. Do wody?
No, spokojnie.
Miętusy.
Jest. Będzie ładny oko. Albo subę. Co to kurwa jest? Oko. Właśnie na motoroj. Paderka. Hej. O kurwa, ale oko. No nie gadaj. Pierdoli.
Ale kurwa byk. Nie.
No i cześć, witajcie, słuchajcie, skończyliśmy. Idzie jakaś burza. Chyba zmieniamy hobby. Będziemy chyba polować na króliki i zające.
Bażanty.
<laughs> Coś nam nie idzie to łowienie. Jak w nocy nic się nie działo, więc nic wam w zasadzie nie pokazywaliśmy.
Jedno branie.
Jakie dobranie?
No wiesz, nie?
No, takie, może mi się śniło, <laughs> nie wiem.
Bo rybka się mięsa.
No, rybka niby ściągnięta, tak. Ale nic poza tym, także nic nie nagrywaliśmy. No bo co tu pokazywać, jak dwóch dorosłych ludzi śpi i chrapie na łodzi. Ale było przyjemnie, naprawdę. Pierwszy raz taka wyprawa, spanie na łódce pod gołym niebem. Fajny, fajny, fajny klimacik, jedynie co, no to troszkę nad ranem przyszła
Wilgoć.
rosa, wilgoć i trochę było mokro, no ale za chwilę wyszło słoneczko, no.
Daliśmy radę.
Daliśmy radę, pewnie. Co, jak potem widzieliście, jakieś tam małe okonki. Na koniec jeszcze Michał widział potężnego garbusa 40 plus.
Ponad 40 ujęć.
No.
Ale niestety <clears throat> w ostatniej chwili odpłynął w bok.
Zwiał sprzed topora.
Przed przynętą. Skręcił.
<laughs> No i co? Słuchajcie, no jeżeli wam się podobał filmik, to fajnie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, polecajcie, bo jest coraz więcej osób, które nas ogląda. I pamiętajcie, samo nic się nie złowi.
Tak.